Niklas. Dzisiaj jesteśmy na odcinku z Minecraft. Ja tylko sprawdzę ustawienia. Jest, dobra. Dobrze. I witam Was na moim odcinku z Skyblocka, ale to Minecraft Head. Po prostu Mob Heads. <coughs> I Skyblock. Głowy mobów. No i co? Jak coś czasami kaszlę, to bardzo przepraszam, że jestem chory. Ale cóż. Takie życie. Więc na początku myślę, odłożymy te drewno. Bo drewno to jeden z najważniejszych kawałków. Żeby nie spadnąć również, postanowię sobie zrobić jakieś rzeczy. Znaczy po prostu. O, już możemy na spokojnie wszystko. Też postanowiłem zrobić oczywiście taki odcinek, bo Skyblock jest oczywiście fajny. Oczywiście mam nadzieję, że zostawicie jak najwięcej łapek, bo ostatnio tak kanał podrósł. Pamiętam, jak miałem 6 subskrypcji, to się cieszyłem. Odpowiedź 0, czyli nie, 0. W ogóle się nie cieszę. Jak dobiłem 11, happy podniosło się jeszcze wyżej. Jakbym byłem szczęśliwy. I jednak musiałem wiedzieć, że ludzie mają tak dużo na przykład subów, 200 tysięcy, bo to nagrywali z kilkanaście lat. No wiem. Nie! Nie! Dobra, trudno. Ale ty mi dasz śląskie. Tak będzie. Tak będzie. Siup. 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 A mówiłem, że jestem Minecraftowym prosem? Znaczy, nie jestem Minecraftowym prosem, wiecie. Każdy tak mówi, że a, nie jestem Minecraftowym prosem. Ja nie jestem Minecraftowym ewidentnie prosem. Ale pamiętam, jak oglądałem Wojana, to że Wojan robił, że robili cobblestoniarkę. Ale tak, jakby w ogóle ludzie nie grają w te skyblocki, że czasami zapominają. Pamiętam wpadkę do Knesa. Jeju. Już chyba go nie oglądam. No dawno go nie oglądam.
Pamiętam, miał taką wpadkę, że jak nagrywałam z Julką chyba... Nie, jak ona się nazywała? Nie wiem, i z Smurfem, to że pierwszy ich odcinek wypadł failem pod tytułem źle cobblestoniarkę i Doknes musiał użyć kreatywa i zespełnił lawę. Więcej procent ludzi niszczy lawę niż wodę tą cobblestoniarką. Ale oczywiście każdy myśli jak myśli, wiecie. To tak jak rozpisywanie. Nie wiem, czy wy macie w ogóle rozpisywanie. Ja nie wiedziałam, że jest taka matematyka jak rozpisywanie. Wiem, gdzie rozpisywanie. Z tym się męczyłem. Zgadnijcie ile dni. Pewnie z tydzień lub z jeden dzień, nie. To trwało 3 tygodnie ta męka. Z rozpisywaniem, więc wiecie. W ogóle wam sprzedam takiego tipa. Chcecie plus 2 tego, w sumie jeszcze nie. Jeszcze potem wam powiem. Dobrze, oto teraz będzie miał mniej wpadać do lawy, wiecie. Ja jako Skyblock to rozumiem 75% taktyki. Ach, i tak wpada do lawy. Ja tą taktykę dawno sobie wymyśliłem, jak nie wpaść do lawy, wiecie. Bo niektórzy to na przykład pieszą się, dobra, idziemy po itemy. I się nagle wywala na lawę. A przy tym może mieć istotne rzeczy. Dlatego zawsze odkładamy rzeczy, bo są istotne. Ja tak bardzo dużo w ogóle kopię kobla, bo wiecie, może się okazać, że wiecie, nie starczy nam. A jak nie starczy, to kogo to wina? Moja, bo nie nakopałem. A przy tym będziemy mieli na wyspę. Alimenty będziemy mieli na wyspę. Dobra, będziemy za to mieli plus kolejnego dirta. 40 dirta, mój nowy rekord. Będzie 42 w kolejnym odcinku. To nie tak, że ja wykopię dirt z jakiejś innej wyspy, ale okej.
Dobra. Chwila. Mam takie... Okej, teraz będzie szybki speed. Jeszcze wam nie pokazywałem. Kijowo, pa. Siup, ale S mam. Ale on ma S. O ja cię, ale on ma S. Dobra, wchodzimy jak FBI. Open door. I nie gadajcie. Jest wejście? Oczywiście. O. O, jakie OP itemy. O ja cię. Ale fajny dźwięk. Posłuchajcie sobie, podgłośnię wam i co posłuchajcie. Dobra, nie będę tego wykupywać. To od której ja strony się wbiłem? Dobra. Zostawiam te itemy. To będzie za kolejny odcinek. Na Endu. Na Smoka Endu. Ale wiecie, że End i to wszystko w swoim czasie. A podłożę te fajne bloczki. Jeju, ale fajnie satysfakcjonujący jest dźwięk stawiania. Znaczy też inne dźwięki są fajne. Także zawsze. Dobrze, zrobię sobie fajne wejście, żebym umiał wejść. Oczywiście o wszystko my tu zadbamy, bo fajne. Wiecie, ja muszę... Uj.
Dobrze. Jeju, no tak, jest nagrywka przecież. Myślę, że jeszcze zmienimy trochę tą wyspę. A właśnie. Plus 2 dirta, wiecie. A ile ten trwa odcinek? Właśnie. Zawsze to jest denerwujące, że ja nie wiem na przykład, jaka jest minuta. No nie wiem. Oczywiście czasami kaszlę, bo mówię, jestem chory. Ale wiecie, stan się moim zdaniem polepszył. Więc oczywiście <clears throat> 15. Akurat teraz musi być to. No. W większości mogę, nie będę gadać. Jestem skupiony oczywiście. Myślę, że jeszcze porozmaicę coś poza nagraniem na tej wyspie. Jeszcze sobie porozmaicam rzeczy. I myślę, że wystarczy już dużo kobla. Dobrze, koniec. Jej, wszystko to w kobla zamieniamy. Więcej niż pustaka, fajnie. Tylko to jest o 4 niż więcej, o 4 więcej niż od pustaka więcej. O 4 więcej, wiecie, od pustaka. Ale fajna wyspa mam. No. I wiecie, jaka jest to swoboda. Tak biegać sobie mogę teraz. Znaczy się, po co mi bieganie, skoro tu trzeba wszystko robić oczywiście. Wiecie, bo na Skyblocku panuje jedna zasada. Znaczy, brak zasad. Chyba że to jest jakieś Lifesteal SMP. Czy coś, nie wiem. Lifesteal SMP ta tym Skyblocku. Nikt tego nie zrobił przecież. Bo by każdy się pospychał i zostało dwóch członków. A to jest bez sensu. Dwóch członków anarchii. SMP. Uuu. No ta wyspa już jest wielka w ogóle. Wiecie, ta wyspa jest taka wielka.
Że myślę, że jeszcze jedno zrobię. Nie. Dobrze. Dobrze. Także myślę, że nadszedł dzień. Zmiany nadeszły. Myślę, że chyba trzeba zakończyć ten odcinek, co? Musimy jeszcze zakończyć ten odcinek. Ale wiecie, tam są blazy. Tam jest, tam jest, tam. Tam, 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 wszystko tam. I oj, mnie znów gryjeju. Także dziękujemy za oglądanie, cześć. Pa, pa. Ej, chwila, źle zrobiłem.